Witamy w kolejnym odcinku z cyklu
Sekiro, Shadows Die Twice.
Tomy KapiBarry.
Cześć.
Jesteśmy w głębinach w Ashinie.
Pod Ashiną?
Nie, głębiny w Ashinie, czyli generalnie jesteśmy w
Nie wiem, schodzimy... Tak. Głęboko. No. Może skoczymy sobie tam?
Dobrze. Skoczmy sobie. Tam.
Na łapkę?
Dobra, złom.
Aha.
Tam człowieczyna w ogóle stoi.
No właśnie.
A wróć się może i tego człowieczynę rypnij.
Czekaj, jakbym go tutaj z góry zaskoczył.
No, no, no.
Co by się mnie nie spodziewał.
To trzeba uważać, bo tam też człowieczyny stoją.
Tak. I on ma w ogóle chyba tego guna, Big Guna.
Ktoś nas widzi?
Aha. Wow.
O, ho, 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 bo, mój panie.
Czekaj, bo to jest jakieś...
To jest purkające jezioro.
No właśnie.
Czekaj, bo tu jakieś trujące.
To trujące jest.
Aspier, papier. W ogóle to jest boss.
Jak to boss?
Tak, tak.
Który?
Wężooka Shirahagi jakaś.
Co to? Które jest wężookie?
Nie wiem. Chyba to, z czym walczysz.
Chyba tak.
Albo nie, nie wiem, gdzie jest ta wężooka Shirahagi.
No to świetnie.
Nie, to nie jest to, bo to ma inny pasek.
Nie no, dojeżdżają mnie tutaj.
Trzeba się gdzieś ukryć chyba, słuchaj. Kajmy są!
Aha, bo ja mogę po tych drzewach sobie skakać. Ja chciałem tam do góry wyjść. No, weź, żeż tam wejdź. Śmierć.
Tu trzeba chyba się podkradać do nich. Najpierw wyeliminować tych czuberów. Tak mi się wydaje. Dobrze powiedziałam, głębiny w Ashinie. A my chyba mamy lornetkę czy coś takiego, czy nie mamy? Żeby się tu rozejrzeć. Mieliśmy chyba coś takiego. Czy nie korzystamy z tego w ogóle?
Chyba tak.
No już mnie zobaczył.
Tamten już cię widzi.
Czekaj, a... Dobra, tego się udało. No to może ten mi z tym mi pójdzie jakoś. Gdzie on jest? Idzie. I to jest ten boss.
No, to jest ta wężooka Shirahagi. A gdzie ona była? Bo trzeba by ją od tyłu zajść. Słuchaj. Żeby ten jeden...
Ale ona jest strasznie mocna.
No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo, słuchaj.
No ona tutaj stała.
Mhm. Boże, ona nas tą lufą rąbie. Weź no może ją spróbuj rozproszyć tymi. Wiesz czym? No to pierwszy raz tutaj, że tak powiem, zostaliśmy zaskoczeni.
Dostajemy i to mocno.
Mnie się wydaje, że trzeba ją najpierw zarąbać. Już cię widzi.
No właśnie.
Die, bitch! Patrz, ona... Boże, normalnie najgorsze są baby tutaj. Patrz, ale wężooka jest. To żmija taka prawie, że...
Mhm.
Czy myślisz, że wężooka to żmija?
Czekaj.
Ale się wkurzyła. O! Uciekaj.
Oj.
O, ale powiem ci, że to jest jakiś tam myk na nią. Uważaj, uważaj, w lewo, w lewo. Życie. Życie jest nowelą. Zawiesiliśmy się chyba przy ścianie.
No to jest niesprawiedliwe akurat.
A spróbuj ją podpalić albo coś, bo mnie denerwuje. Słuchaj. Cienko z życiem mamy.
Nie, złapała mnie. Co to? Rykoszetuje ta broń?
Nie, chyba inni strzelają też do nas. Kurde, a. Patrz, trochę jej brakuje do przełamania. Pindzie grochowej.
Złapała mnie.
Patrz, ile życia jej zostało.
No, tylko że ma dwa życia, nie?
No.
Bez sensu ją tak męczyć przez dwa życia. Nie wiem, czy tu nie ma sposobu, żeby ją jakoś zajść?
Nie wiem. Od tyłu chcesz ją zajść? Jak możesz tak mówić przy mnie?
Bo tak to bym może jakoś tam... Wiesz, ten jeden... To jedno życie jej zabiorę. <clears throat> Tylko jak? Bo ktoś mnie zobaczy, nie? Jak tutaj się będę...
Ona cię widzi tutaj. A gdzie ona jest w ogóle?
Poczekaj, poczekaj.
Wężooka, stara kwoka.
Nie, trafiła mnie. Do tyłu. Tego się nie spodziewałaś, co?
Uważaj, będzie strzelać.
No jak to jest możliwe?
Czekaj.
Nie, nie, źle.
Ale czemu ona tak mało? Mało życia traci.
Nie wiem, jest...
Mamy cukierek jakiś? A Ungo na co jest?
Zmniejsza nam obrażenia. A weźmy jeszcze Ako.
Czekaj, bo ona będzie nas tu napierdzielać teraz, ta wredna.
Aha. No super.
To było dobre. Powiem ci, że to było wredne.
Musimy jeszcze raz tak zrobić.
Mhm. No słuchaj, jak oni mają dwie kropki.
Ale może się znarkotyzujemy najpierw.
W sensie?
Cukierkami.
No ale to najpierw można by, wiesz... Daj może ten cichaczowy cukier.
Dobra.
Ja w ogóle nie wiem, co ty robisz.
Ups.
Chyba z dupy trochę.
To nie tak miało być.
Ale ona nas nie widzi.
Nie gadaj.
Jeszcze chyba. Nie wiem.
Myślisz, że nas nie widzi?
Myślę, że nie. Chyba już nas teraz widzi.
No już nas widzi. Aha, wyszedłem za daleko. No to nie.
Patrz, jeszcze nas dojechała.
Nie dała nam uciec.
Musisz uciec gdzieś wysoko, musisz iść i dopiero. Wleź gdzieś. No w sumie teraz to już się sam wespniesz. Chociaż mamy taką troszkę crisis situation. Patrz jaka sucz.
Jest bestia, nie?
Mówię wam, najgorsze są kobiety w tej grze. Tylko wiesz co, nie, znowuż nie skocz tam, gdzie nie trzeba. O Boże, ja już tutaj... Boże, Boże, nie, Boże.
No dobra, jakoś się udało.
Weź jej rypnij, bo mnie denerwuje. A Shinjikawa.
No złapała mnie, no przecież... Dobra, weź granulkę. No co jest?
Boże, jak nas jedzie. Bo się zawiesiliśmy tu przy ścianach.
Aha, ja nie wziąłem tej tykwy.
Wziąłeś granulkę zamiast tykwy. A to możesz odbijać mieczem te jej strzały?
Tak, mogę. Tylko muszę przed tym uważać. Aj.
A weź ją może... Jakby ją spróbować podpalić? Przecież to jest człowiek czy coś. Nie wiem, co to jest.
No chodź. No co?
Za blisko jesteś. Nie mamy już.
Mhm, widzę.
A czemu granulkę wzięliśmy?
Bo oszczędzamy tykwy. Nie!
Dobra, teraz może weźmie tą tykwę jednak. Jeszcze jedną. I uciekajmy.
Patrz, jaka wyczekała, sucza wredna. A może by ją podpalić spróbować? Ona będzie płonąć i będzie ją bolało.
Czyli nie petardami, tylko podpaleniem.
No.
Próbować. No.
Tak spróbować tylko.
Spróbujemy tak.
Bo wiesz, ona może się palić i można jej dodatkowe jakieś obrażenia zadawać, nie? Bo podpalenie samo z siebie jej też niby zadaje obrażenie, tak?
Ale znowu się dałem na to złapać.
Patrz, schodzi jej życie.
Schodzi, schodzi.
Za blisko. A nie, podpaliłeś ją.
Nie, jest okej, jest okej. Nie.
Nie trafiłeś jej.
Dobra.
Źle. Jakby te dwa trafiły, to by jeszcze mniej miała. Uważaj, strzelać będzie. Uważaj, bo to trucizna jest chyba.
Aj. No chodź. No chodź. Czekaj, muszę chyba...
Tykwę. Uważaj. Kur, zapiał.
Nic się nie stało.
Nie! No nie.
Uważaj, będzie atak. Boże, ja nie mogę już tutaj. Uciekaj, uciekaj. No jakiś gnojek w nas w ogóle strzela. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to.
Ale to był fuks.
Ale dojedź go teraz.
Koralik.
Ten nas tu zarąbie zaraz. Może uciekaj stąd, słuchaj. Wiesz co, może leć na górę. Mhm.
No dobra, no ale boss wszedł.
Ale możesz się skrzesić.
Aha, mogę, dobra. No.
Mhm.
No czemu nie mogę na tą rękę wskoczyć? Dobra.
Tylko uważaj, bo tutaj musisz po kamieniach, bo tutaj cię truje to.
Mhm.
Nie, ten chyba stoi tutaj?
On jest tam po drugiej stronie.
Aha. Tam masz dwóch.
No poczekaj, tu jest w ogóle jakieś przejście, nie?
Tak. Całe we krwi. Nie wiem, czy to dobrze się zapowiada. Tu jeden siedzi.
I jeden tam stoi z...
Okej. Tutaj masz itema. I tam w ogóle na górę też jest wejście jakieś.
O! Jest zapisik. No.
Patrz, tu masz jeszcze chyba drogę. Poczekaj, odwróć się.
Tu do góry jest wyjście.
A tu? Tam dziura jest, patrz.
Tak, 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 dobra.
No.
Aha. Olej. Może faktycznie ona była wrażliwa na ogień. Bo jest olej.
Znaczy mnie się tak wydaje, bo dużo jej schodziło, tylko ty dwa razy jak byłaś, to troszkę za daleko niej.
Mhm. Ale popatrz. Ja chyba nie mogę z tej strony wejść. Dobra. To w tym odcinku wszystko.
Dobrze.
Dziękujemy za uwagę i cześć.
Dziękujemy. Pa!